Edmund Muscari Czynszak. Ślepy tor. Czyta Bogdan Dmowski. Pod semaforem czas stanął, z trwogą w sercu dudniący. Popękane struny szyn z drogą prowadzącą donikąd. Ostre dźwięki światła odbijają się w ścianie ciszy. Nadwęglone pokłady pamięci piętrzą się barykadą myśli. Na pustym peronie pozostawiony bagaż z ważnym biletem w jedną stronę. Cofnięty zegar chwil minionych nie wraca. Człowiek strudzony utknął w półmroku. Na zmianę obranej trasy zawsze nie jest za późno.